Cześć, jest dzisiaj z nami realme C pięćdziesiąt pięć. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak mi się go używa, zapraszam do oglądania. Instagram na początek, Mirosław Mazanec albo Pan Mirek, co wpiszecie i tak ja wyskoczę, tam wrzucam zdjęcia z testowanych przeze mnie telefonów, z tego też. W opisie pod filmem są linki do kilku sklepów, linki afiliacyjne. Jakby ktoś chciał kupić ten telefon, zachęcam do skorzystania. Dzięki temu wspieracie moją niezależną współpracę. Zresztą nie musicie kupować, wystarczy, że przez taki link wejdziecie do sklepu i sobie ten telefon tam zobaczycie. To jest druga rzecz. Trzecia rzecz. Telefon kosztuje tysiąc dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. To jest jego cena tak zwana regularna, natomiast w tym momencie do chyba drugiego marca, kwietnia, o, do drugiego kwietnia jest przedsprzedaż i ten telefon kosztuje stówkę taniej, tysiąc dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli to jest po prostu w tym momencie klasa budżetowa. Kiedyś to byśmy nazywali średnią półką, w tym momencie to jest po prostu telefon budżetowy i w ten sposób należy go oceniać. I jeszcze szybciutko pudełko. Co my w tym pudełku mamy oprócz samego telefonu? No więc tak, tutaj jest etui, oprócz wszystkich dokumentów. No i to etui można nosić. Ja ten telefon nosiłem i używam go bez etui. Jest szpileczka, więc to jest standardzik. A czy nie, inaczej, źle. Może teraz to nie jest standardzik. Kiedyś to był standard. W tym momencie to jest plus, że są takie rzeczy. No i tutaj jest ładowarka trzydziestotrzywatowa, co jest niezłym osiągnięciem, jak na budżetową klasę telefonu. Pudełko chowam, opowiadam o urządzeniu i o tym, jak mi się z niego korzysta. Zaczniemy sobie oczywiście od budowy. Telefon jest budżetowy, ale jak na budżetowy telefon, to budowę będę chwalił, bo tył oczywiście jest plastikowy, tutaj z boku rama też jest plastikowa, ale ten tył jest fajny, ładny, on ma taką fajną fakturkę, nie brudzi się, zresztą jakby co to można sobie założyć etui, no ale jest w porządku, tak? Podoba mi się to. Tutaj ten prostokąt jest też oczywiście plastikowy i to sprawia wrażenie takiej wyspy, ale tutaj nic nie wystaje. Oprócz tych dwóch pierścieni z aparatami gigantyczne, co sugeruje, że tam są gigantyczne obiektywy. Tak naprawdę obiektyw jest jeden, drugi to jest sensor głębi, czyli pic na wodę, fotomontaż, no ale, ale okej. Teraz tak, tutaj na dole mamy wejście mini jack na słuchawki, czy klasa budżetowa, czyli takie cuda mamy, jest U S B C i jest głośnik. Głośnik jest jeden. Czasami zdarzają się dwa głośniki w takiej klasie urządzenia, ale rzadko. Natomiast ten głośnik jest głośny i już pokazuję jak bardzo, bo on ma coś takiego, że tutaj jak zgłaśniamy, to możemy zgłośnić do stu procent.
I możemy jeszcze zgłośnić więcej. Co prawda, jak słyszycie, różnica między sto a dwieście to nie jest sto procent, tylko to jest, nie wiem, kilkanaście procent. No ale rzeczywiście ten głośnik jest głośny. Ok. Tutaj mamy czytnik linii papilarnych i teraz tak, on jest wklęsły, a nie wypukły i czasami ciężko mi było wyczuć go pod palcem, to jest jedna rzecz. Druga rzecz, ta płytka tutaj, ona się troszeczkę kiwa. Jakbym potrząsnął telefonem, to można usłyszeć takie jakieś dziwne dźwięki, ale co do samego działania nie będę się czepiał. Ono nie jest najszybsze, ale w tej klasie urządzenia jest ok, po prostu tak te telefony działają. Przycisk do włączania, czyli regulacji głośności i tutaj mamy miejsce na dwie simki i jeszcze dodatkowo na kartę pamięci. Wersje pamięciowe są dwie, no ale fajnie, że jest też możliwość zamontowania karty pamięci. To są paradoksy, tak, że telefony budżetowe mają wejście mini jack na słuchawki, mają kartę pamięci, a telefony z wyższych półek takich rzeczy nie mają. Generalnie budowa jak na te pieniądze moim zdaniem jest naprawdę ok. Jedziemy z przodem, czyli wyświetlacz sześć przecinek siedemdziesiąt dwie dziesiąte cala, I P S, a nie AMOLED, ale nie najgorszej jakości ten I P S, sześćset osiemdziesiąt nitów jest jasność maksymalna, czyli no powiedzmy, że jakoś tam na dworze ten telefon można w miarę spokojnie używać, chociaż oczywiście jak jest mocne słońce, no to trzeba będzie poszukać gdzieś troszeczkę cienia. Rozdzielczość Full H D plus, no i to jest plus, dlatego że w tej cenie zdarzają się też telefony ostatnio, o na przykład ten, który miał rozdzielczość H D plus. A tu jest Full H D plus, więc jest ok. Jest kilka możliwości ustawień, ale najciekawszą rzeczą jest to, czego w tym momencie nie widać, a zaraz Wam pokażę, czyli tak zwana mini kapsułka. Mini kapsułka to jest um, takie cudo ustrojstwo, bo tutaj mamy dziurę e, na kamerkę do selfie po prostu. Natomiast e, jakbyśmy... <laughs> Realme reklamuje tą mini kapsułkę jako taką rzecz, która, e, gdzie pojawiają się powiadomienia. Tak naprawdę te powiadomienia to nie są każde powiadomienia, jak przyjdzie do Was S M S, to nic tam nie wyskoczy, ale na przykład jak podłączycie ten telefon do ładowania, uwaga, to O, coś takiego się dzieje. Ładowanie osiemdziesiąt pięć procent i znika. Tada! To była prezentacja mini kapsułki z jednym z jej zastosowań. Oprócz tego, czyli oprócz ładowania, można jeszcze tutaj podobno podglądać kroki i można też podglądać zużycie danych. Nie mam zielonego pojęcia jak, mi nigdy kroków nie pokazywało, zużycia danych nie, no ale ładowanie tak. No to taka skuteczność jeden na trzy też jest, uważam, całkiem, całkiem. Można też to ustrojstwo dezaktywować. Ono jest zaszyte dosyć głęboko w dziwnym miejscu, bo w laboratorium Realme, o tutaj na samym dole jest mini kapsułka. Jak sobie to odklikniemy, to, to jej nie będziemy mieli i mówiąc szczerze, wiele nie tracimy. Natomiast marketingowo głośno o tej kapsulce, że ho, ho, z rzeczy ważniejszych to jest to, że na wyświetlaczu, nie wiem czy to będzie widać, jest przyklejona folia ochronna i ona jest dobrej jakości, ona jest ładnie przyklejona, czyli tutaj nic nam nie odstaje i to akurat jest w porządku. No i też można ten wyświetlacz wybudzić oraz wygasić dwukrotnym uderzeniem. Odblokowywanie tego telefonu jest też możliwe twarzą i ono jest, o, jak widzicie, sprawne, szybkie i nie mam z nim żadnego problemu. Działanie. Telefon budżetowy to i procek też budżetowy, to jest MediaTek Helio G osiemdziesiąt osiem wykonany w dwunastonanometrowym procesie technologicznym. Jak on działa, w sensie na przykład jaki wynik w Antutu nam wyciska? No więc wyciska nam nie specjalnie dużo, bo już, już, już szukam, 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 o, mam dwieście pięćdziesiąt siedem tysięcy punktów. No i to pozwala na takie budżetowe działanie, tak bym powiedział. To znaczy, ten telefon od czasu do czasu się nam przytnie. W sensie, że coś gdzieś nam chrupnie. Jest oczywiście dziewięćdziesięciohercowe odświeżanie. Niby jest szybko, ale wiecie, o co chodzi. To nie jest to, to jest właśnie <laughs> takie budżetowe działanie. Gorsze jest to, że strasznie długo trwa tutaj wczytywanie programów, ściąganie różnych aplikacji. No to naprawdę ja niedawno na przykład robiłem tutaj jakiś test, Geekbench chyba, no i to trwało strasznie długo. Nie pamiętam, na jakim telefonie tak długo ten test był wykonywany. On się zakończył, ukończył, ale strasznie, strasznie, strasznie długo mielił.
Tak samo jest właśnie przy ściąganiu jakichś aplikacji. No tutaj po prostu trzeba poczekać i już. I tak to wygląda. Nie wiem, jaka tu jest pamięć U F S ile, nie wiem, czy to jest dwa dwa, czy może jeszcze coś niżej. Producent nie podaje takich informacji, a przynajmniej ja ich nie znalazłem. No więc to działanie jest po prostu budżetowe. Na szczęście telefon nie zawodzi w innych aspektach, to znaczy tak, jakość rozmów jest bez zarzutu i tutaj wszystko jest naprawdę w porządku. G P S tak samo działa bardzo dobrze i też działa dobrze N F C. W dodatku tutaj producent chwali się tym N F C trzysta sześćdziesiąt, to znaczy, że nie trzeba przykładać telefonu do czytnika w ten sposób, ale można go przyłożyć tak, tak. Ta antena jest gdzieś tutaj naokoło i podobno lepiej to działa. Rzeczywiście płaciłem tym telefonem normalnie i nie narzekałem. Szybciutko oprogramowanie z plusów. Android trzynaście, więc to jest ok. Natomiast z minusów jest kilka rzeczy preinstalowanych, na przykład jakiś App Market, czyli sklep z aplikacjami, rozumiem, Realme. Albo na przykład mamy jakieś gry, albo mamy LinkedIn, albo Booking, albo Amazona, albo TikToka. To wszystko możemy na szczęście odinstalować, no ale wolałbym, żeby czegoś takiego nie było. Kolejna rzecz, zobaczcie tutaj, jak przesuniemy paluchem, to mamy zdjęcie pieska, tak? No ale to nie jest zdjęcie pieska, tylko to jest skrót do jakiegoś artykułu. Jedziemy dalej, znowu piesek, znowu skrót do jakiegoś artykułu. Znowu tutaj skrót do jakiegoś artykułu, czyli to <laughs> nie są tapety, ale to jest po prostu ukryta reklama. Jak sobie wejdziemy tutaj, o, to przerzuci nas po prostu na jakąś stronę do jakiegoś artykułu. No i to też chyba nie jest jakoś najlepsze i najszczęśliwsze. Natomiast z rzeczy użytecznych są funkcje specjalne, jest dzielony ekran, elastyczne okna, inteligentny pasek boczny, tryb dla dzieci i tryb prosty, no ale też tutaj, o, jak wejdziemy sobie o, w ten sposób, w tą podlistę, no to zobaczcie, też mamy tutaj tak to wszystko ułożone, że tutaj są też jakieś proponowane reklamy, aplikacje, no, z Google Play, ok, ale mogłoby tego nie być, także no, mówiąc szczerze, jakoś specjalnie tym oprogramowaniem nie jestem zachwycony, ale też można się do niego przyzwyczaić funkcjonalnie. Tutaj wszystko jest ok, znaczy są wszystkie funkcje te, których potrzebujemy. Zdjęcia, filmy szybciutko. No więc tak, dwa wielkie tutaj obiektywy, czy jak to tam nazwiemy, natomiast tak naprawdę sensor główny sześćdziesięcioczteromegapikselowy OmniVision, no i jest też sensor głębi dwa megapiksele do niczego, natomiast ta główna kamera sześćdziesięcioczteropikselowa jest niezłą kamerą i to rzeczywiście trzeba przyznać, bo ona jest tak samo w Realme G T Master Edition, ona jest tak samo w Motorola Moto G sto czy w Moto Edge trzydzieści Neo, z tego co pamiętam. No w każdym razie ona jest wykorzystywana przez producentów w tych smartfonach, czy tam była wykorzystywana przez producentów w tych smartfonach Z troszeczkę wyższej półki, także fajnie, że jest też tutaj i też jakość zdjęć no po prostu nie jest zła, jest całkiem fajna. Natomiast tak jak zauważyliście już, nie ma szerokiego kąta i znowu w tym budżecie niektóre smartfony mają szeroki kąt, chociaż też jest pytanie wtedy o jakość tego szerokiego kąta. No ale tak, tutaj przynajmniej jest jedno całkiem niezłe oczko. No, natomiast zdjęcia są w miarę w porządku. Tutaj raczej narzekać nie będę. Kolory mogłyby być troszeczkę może bardziej nasycone, ale rozpiętość tonalna jest ok. Niebo tutaj jest w porządku, nie ma to jakichś specjalnych przepaleń. No więc ostrość jest łapana naprawdę nieźle. Szczegółów mamy tutaj całkiem dużo, jak widzicie. No więc nie będę narzekał, tak, w tym budżecie uważam, że zdjęciowo jest ok, tryb nocny tak samo jest w porządku, natomiast wideo nagramy w Full H D z przodu i z tyłu, no i z wideo już jest słabo, mówiąc szczerze, znaczy lepiej nie chodzić, jak kręcicie to wideo, tak, bo wszystko się trzęsie, głos tak samo jest zbierany średnio, to już nie gadam, zobaczcie i ocencie sobie sami. jeden, dwa, trzy, witam. Dzisiaj będzie szybciutko, bo nie ma się nad czym rozwodzić. To jest Full H D. No i to jest najwyższa jakość, jaką możemy osiągnąć w tym urządzeniu. Możemy się przyzoomować dziesięciokrotnie. O, i w tym momencie jesteśmy na głównym obiektywie.
Dzień dobry, a to niestety ja. I to jest tak samo Full H D, czyli też absolutnie nie ma żadnej większej, wyższej rozdzielczości. O. I to by było na tyle, w związku z czym znikam. Co nam jeszcze zostało? Bateria. pięć tysięcy miliamperogodzin, więc naprawdę kawał baterii. Mi tutaj wystarcza na dwa dni, nawet na dwa dni z kawałeczkiem. Przy czym oczywiście nie gram, tak? Jakby ktoś chciał pograć, też nie jest procek do grania, no ale pewnie jak w jakieś proste gry, jakby ktoś chciał pograć, no to poleci to szybko. Natomiast tak, do dzwonienia, do przeglądania internetu, nawet w międzyczasie tak zwanym używałem tego telefonu jako nawigacja i nie podładowywałem go w samochodzie. No i za każdym razem te dwa dni spokojnie mi wytrzymywał. Tą ładowarką trzydziestotrzywatową naładujemy ten telefon w godzinę. Od zera do stu procent, pół godziny to jest od zera do pięćdziesięciu procent. Prosta matematyka nawet jak dla mnie. Także na baterię w tym telefonie jak najbardziej nie narzekam, wprost przeciwnie, chwalę. Czyli co ja sobie sądzę o tym telefonie? No jest w tym telefonie kilka rzeczy, z których można się pośmiać, tak? Można się pośmiać z tego niepotrzebnego oczka, można się pośmiać z tej e, mini kapsułki, ale z drugiej strony za tysiaka, jak na dzisiejsze czasy, to nie jest tak naprawdę wcale zła propozycja. Ten telefon to jest telefon budżetowy, takie w tym momencie mamy czasy, że tyle kosztują telefony budżetowe i jak na ten budżet ten telefon jest po prostu przyzwoity. O, i to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i co? I do następnego smartfona. Na razie, hej, cześć!